Już do baru biegnę, od jutra nie piję, ale dzisiaj przegnę. Yo yo M C madafaka, a to znacie, ach jo, ach jo, do baru by się szło. Korna, co to ma być, jakiś teleturniej? Biegnij na miejsce, już pora na ciebie. Ała, nie bijcie, nie chcę, aby to miejsce kojarzyło mi się z bolem. Witajcie na corocznych wyborach na prezydenta miasteczka Wormerland. Poproszę, aby każdy z uczestników pokrótce opowiedział coś o sobie. Nazywam się Abdol, mam trzydzieści dwa lata, to już osiem na lockie. Lubię oglądać T T V z wojem Iwony. Nazywam się Jacek Iwona i nie wiem, co ja tutaj robię. Moja partia pragnie i to wszyscy kandydaci na dziś. O, przepraszam, jeszcze pan Janusz.
Nazywam się Janusz i lubię słuchać disco polo. Nie lubię słuchać muzyki elektronicznej, bo na tych imprezach to tylko narkotyki biorą. Nie słucham rapu, bo ci murzyni to tylko by wojny gangów prowadzili. Ani nie słucham metalu, bo wiadomo, to jest muzyka dla satanistów. Kurwa.
Bardzo dziękujemy wszystkim kandydatom, a teraz każdy z was będzie miał wyznaczone pół minuty, aby opowiedzieć o tym, co chce poprawić lub zmienić w naszym mieście. Zaczniemy od pana Abdola. Po pierwsze musicie wiedzieć, że dla mnie najważniejsza jest wolność, dlatego zniweluję większość bzdurnych przepisów, które nie chronią obywateli, a tylko im szkodzą. Po drugie zalegalizowałbym zioło, albo nie, jak zalegalizuję, to już zioło nie będzie takie fajne. I aby wszyscy byli równi, prawda, chcę to wygrać, głosujcie na mnie. Kiedyś byłem dżihadystą, ale to było lata temu, teraz możecie mi zaufać. Dziękujemy panie Abdol. Proszę, pan Iwona. Właściwie to ja jestem apolityczny, ale skoro będąc prezydentem naszego miasteczka mogę coś zmienić, to chcę, aby ta jędza z kiosku z naprzeciwka oddawała w końcu wszystkim resztę. Te ciągłe pytania, czy może być winna grosika, jakiego korwa grosika, kupiłem gazetę za pięć złotych, dałem ci dychę, to masz piątala jeszcze mi oddać, ale wiecie kto oddaje resztę? Kasjerzy z chińskiego marketu Kitajec, ceny są przystępne, miła obsługa, zapraszam tam wszystkich serdecznie. A teraz nasz były prezydent. Ja oraz moja partia chcemy. Ej, co jest do diabła, nawet nie zacząłem. Czas się skończył.
Najpierw zrobię wszystko, aby poprawić bezpieczeństwo w naszym miasteczku. Dam podwyżki policji. Zapytacie, skąd wezmę na to tyle kasy? Zabiorę sąsiadowi. Sąsiad tyle się w życiu nakradł, że jak mu trochę gotówki z konta zniknie, to nawet nie zauważy, złodziej jeden. Uwaga, a teraz hicior. Zniosę akcyzę na alkohol, ale tylko dla ludzi, którzy noszą wąsy, gdyż wąsy są modne. I po to chłopu wąsy, żeby sobie rosły.
Dziękujemy panie Januszu.
Kto powinien wygrać te wybory? Głosujcie już dzisiaj i jutro, i kiedy tam kurwa chcecie. Prawie wszyscy kandydaci byli dzisiaj w świetnej formie. Tłum wprost szaleje. Specjalnie na tę okazję przerobiliśmy nasze publiczne toalety na urny do głosowania. Zgadnijcie, na kogo zagłosowałem, hehehe. Głosowanie miało się odbyć za pomocą ankiety pod koniec filmu, ale Joto poznał, że ankiety dają za dużo radochy i postanowił je usunąć. A kto daje i zabiera, temu chuj w do widzenia.